Witam wszystkich na kanale A K M Auto, radio z Androidem. Tematem dzisiejszego filmu będzie menu radia. Model bardzo popularny na naszym rynku. Uważam, że jeden z lepszych obecnie dostępnych radii, które można zamontować w aucie. Zaczynamy. Tutaj widzimy pierwszy rzut menu, czyli panel główny. Ściągniemy panel górny, ukaże nam się takie menu. Charakterystyczne przyciski. Jeżeli będziemy mieli zamontowaną kartę SIM, będziemy tutaj widzieli zasięg. Mamy motyw. Radio jest w motywie jasnym. Zaraz Wam zademonstruję, co się stanie, jak zmienimy motyw na ciemny. Teraz radio zmieniło się na motyw ciemny. W bardzo szybki sposób, dzięki temu panelowi górnemu mamy bardzo łatwy dostęp do szybkich ustawień. Włączę tryb jasny. Możemy w bardzo szybki sposób też pogłośnić to radio, czy przyciszyć. Schodząc na dół mamy tutaj zrzut ekranu, przycisk do czyszczenia pamięci, przycisk restartu, czyli jeśli będzie potrzeba zrobienia szybkiego restartu radia, robimy go stąd. Przycisk ustawień jasności ekranu. Schodząc na dół, mamy tutaj, widzimy, że mamy podłączone WiFi. Możemy z tego poziomu te WiFi włączyć, jak i wyłączyć. Kolejna ikona to połączenia Bluetooth. Tak samo możemy stąd włączyć, wyłączyć. To się bardzo przydaje, bo bardzo szybko jednym posunięciem palca ściągając ekran z góry wchodzimy w te ustawienia. Dalej mamy ustawienia D S P. Możemy w szybki sposób korygować dźwięk, czy przechodzić do ustawień dźwięku przestrzennego. Bardziej doprecyzować sobie tą muzykę, który, którą chcemy, czy ustawić pola dźwiękowe, filtrowanie basów, czy wzmocnienie basów. Tutaj jest wszystko to w naszych możliwościach. Jeśli chodzi jeszcze o szybki dostęp do ustawień, też je tutaj znajdziemy w prawym dolnym rogu. Mamy ustawienia settings, gdzie przeniesiemy się do menu, które możemy tak samo szybko wybrać z poziomu panelu głównego. Oczywiście ta ikona domek to jest powrót zawsze do menu głównego. Tutaj widzimy, że mamy aktywny Bluetooth, sieć WiFi, bateria, czyli mamy stan naszej baterii w naszym telefonie. Kolejna bateria, czyli napięcie w instalacji samochodu, tutaj pokazywane jest prądu dostarczanego oczywiście do radia. Poziom głośności, aktualna godzina i bardzo fajna funkcja, jeśli chodzi o te karty. Jeśli widzimy ten pulpit radia i często jest tak, że mamy dużo pootwieranych kart, możemy klikając te karty w, w tą ikonę szybko je zamknąć. No i automatycznie strzałka powrotu, czyli klasyczne cofnięcie. Dobrze. To jest jeden z motywów, które oczywiście tutaj widzimy. Jeśli będziemy chcieli uruchomić nawigację, skorzystamy z tej ikony. Tutaj bardzo szybko wczyta nam się mapa. Możemy wyszukać głosowo. Lotnisko Kraków.
I jesteśmy w lotnisku. Klikamy domek. Jeśli wybierzemy tą ikonę, otworzy nam się okno z dostępem do kolejnych aplikacji, które mamy zainstalowane w radiu. Tu już omawialiśmy szybki dostęp do D S P, Bluetooth, radio. Mamy tu kolejne ikony, tak jak centralna kontrola pojazdu. Możemy tutaj wejść w te ustawienia stąd bardzo szybko, ale to macie omówione na moim innym filmie, więc będziecie mogli spokojnie sobie to zobaczyć, jak to działa. Mamy tutaj ko-, też ikonę do Explorera plików, szybkiego podglądu to, co mamy w radiu, to, co mamy w pamięci. Jeśli jest potrzeba, możemy bardzo szybko wpiąć U S B, które też tutaj się pojawi bez problemu i możemy wchodzić w te pliki. Tu widzimy, że jest U S B podpięte i czytać sobie z tego poziomu pliki. Możemy korzystać z Chroma, z map, zmieniać motywy, szybki dostęp do motywów, które możemy ustawić. Tych motywów radia jest tutaj kilka. Ja przeklikam Wam po kolei, żebyście mogli zobaczyć, jakie te motywy są. E, opcja jeden, opcja dwa, opcja trzy, która jest obecnie zainstalowana w radiu, opcja cztery, opcja pięć, opcja sześć, opcja siedem, opcja osiem, opcja dziewięć, opcja dziesięć, opcja jedenaście. A więc mamy jedenaście motywów, które możemy ustawić do naszego radia. Tutaj będą też pokazywały się aplikacje, tak jak Pogoda czy Spotify. Jeśli ktoś by chciał korzystać, jest mo-, ta aplikacja zainstalowana. Wystarczy się zalogować do konta i już można korzystać ze Spotify. Sterowanie wentylatorem też tutaj się znajduje i kolejne aplikacje, które zainstalujemy. Czy używać aplikacji do obsługi danych samochodu. Janosik, YouTube czy obsługa ciśnienia w oponach. Sklep Play, jeśli ktoś jest zainteresowany, tak działa, nie ma problemu z instalowaniem aplikacji na tym urządzeniu. Wróćmy do menu głównego, stąd obsługujemy sobie telefon. Możemy też konfigurować połączenia, konfigurować urządzenia Bluetooth, dostęp do książki telefonicznej, wybierać połączenia, dzwonić. Muzyka i ustawienia. Mamy tutaj szybkie wejście do ustawień, czyli do sieci, nawigacji. Jak będziecie chcieli zobaczyć, jak wygląda monitoring satelit, bez problemu z tego poziomu to zrobicie. Możecie poprzestawiać tutaj funkcje w G P S-ie, czy zmienić jego wygląd na tryb nocny. Jest to kilka funkcji, z których możecie korzystać, jeżeli będziecie mieli potrzebę.
Nawigacja, wybór języka, szybko będziecie mogli tutaj też zmienić język z poziomu, z tej ikony. Nauka przycisków kierownicy, ustawienie loga czy ustawienia kamery. Część tych funkcji jest tutaj dostępna bezpośrednio z tego panelu, ale jeśli będziecie chcieli wejść głębiej, to też trzeba tutaj wybrać lewe dolne okno, kliknąć więcej i ułożą nam się te informacje w całym radiu w uporządkowany sposób, bo jeśli chodzi o ustawienia nawigacji, będziecie mogli część tych ustawień zrobić z tych paneli, które oglądaliśmy wcześniej. Menu radia do ustawień zaczyna się tutaj, czyli wchodząc w ustawienia, klikamy jeszcze raz więcej. W chronologiczny sposób macie ułożone zakładki do obsługi, czyli nawigacja, głos, sterowanie głosem, głośność w radiu, czy my chcemy mieć sygnał dźwiękowy przycisków. Ja pokażę te wszystkie funkcje, żebyście mogli sobie je zobaczyć, jakie są. Czy schemat połączeń urządzenia. Klikając w dany punkt przenosi nam tutaj instrukcja do opisu tych pinów, które znajdują się w radiu. Jeśli jesteśmy w ogólnym, tak samo pokażę Wam tutaj całe menu, żebyście widzieli, co możemy w tym zmienić. Jest sporo tych ustawień. Wyświetlacz. To mamy tylko tyle. Z najważniejszych to jest wybór programu uruchamiającego i logo. Możecie też tutaj zmienić rozmiar czcionki w tym radiu. Patrzcie sobie tutaj na ten tekst po lewej stronie. On będzie się powiększał. Jeśli ustawimy największą czcionkę i cofniemy się, to ta czcionka tutaj się powiększyła. Dla osób, które słabiej widzą, jest to bardzo przydatne. Ja w tym momencie zmniejszę ten rozmiar czcionki do standardu, czyli do domyślnego poziomu i wycofam się. I tu już macie teraz ustawioną czcionkę domyślną. Przesuwając te menu, które jest po lewej stronie, na dole pokazują nam się kolejne etapy menu. Odwrót to są funkcje do ustawiania kamery. System, to możemy stąd poustawiać sobie datę i godzinę, skonfigurować to w odpowiedni sposób. Stąd możemy też wejść do fabryki i możemy zobaczyć, co dany producent wpisał nam do systemu tego radia. Nie będę dyskutował na temat tych parametrów, które tutaj się pojawiają. Mówię tylko o tym, że jest taka możliwość, żeby zobaczyć, co producent wpisał tutaj do informacji o urządzeniu. Cofnę się teraz do fabryki. Kod do wejścia do fabryki jest różny w zależności od modelu radia. W tym przypadku tego radia jest to cztery ósemki.
Wchodząc do fabryki, ukazuje nam się kolejne menu. Mamy tutaj opcję przypisania pojazdu do naszego radia, do naszej wiązki z dekoderem C A N bus. Możemy tutaj sobie to wybrać na tym etapie. Jak to zrobić? Jest też na jednym z moich filmów, bo ten film ma na celu, jak określę to, zaprezentowanie menu radia. Wycofać się i tutaj idąc na dół, przewinę to powoli, żebyście zobaczyli, jakie możliwości macie ustawień i co możecie ustawić po wejściu do fabryki tego radia. Mamy tutaj około pięćdziesięciu ustawień. Dokładnie mamy czterdzieści siedem ustawień, które uzyskamy po wejściu do fabryki. Cofniemy się do menu głównego. Tutaj mamy ikony, które będą się zmieniały w zależności od tego, co zadamy. Tu mamy stację pogodową i tu mamy kolejny szybki wybór okien, z których możemy skorzystać z panelu pierwszego wyboru. Czyli klikając na Explorera plików, szybko wejdziemy tutaj na ten plusik i jesteśmy w Explorerze plików. Z takich ciekawych rzeczy mogę powiedzieć, że jeśli będziecie chcieli sobie edytować te przyciski na dole, wystarczy najechać na dany przycisk i go przytrzymać. Wtedy pokaże się taka ikona i możecie stąd spokojnie wybrać sobie inną opcję do ustawienia pod przyciskiem, który będziecie sobie chcieli. W tym przypadku mamy muzykę, zamienimy ją na Spotify. I już mamy Spotify. Czyli tutaj, jeżeli chodzi o konfigurowanie tego menu, jest to bardzo proste i przyjemne. Dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam, A K M Auto.